Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witajcie w kolejnym odcinku Q and A na moim kanale. E, niestety nie wyrobiłem się, żeby zrobić, wrzucić Q and A w piątek, bo miał być co piątek, ale niestety też, jak mogliście zauważyć, przez cały tydzień nie pojawił się też u mnie żaden odcinek, dopiero z tych opuszczonych torów, z tego względu, że po prostu nie wyrobiłem się przez cały tydzień, no i tych filmów zabrakło. No ale teraz dopiero nagrywam tego Q and A w niedzielę, więc, no i chyba też dzisiaj go wrzucę. E, słuchajcie, żeby już tak nie przedłużać, to przechodzimy do pytań. E, jedno pytanie jest z ostatniego odcinka Q and A, a reszta jest z mojego Messengera. E, pierwsze pytanie. Czy zdarzyło ukraść ci się kiedyś coś ze sklepu? Nie, nigdy mi się nie zdarzyło. Jedynie kiedyś, jak chyba byłem w przedszkolu, to było. E, wziąłem tiktaki i zapomniałem dać na taśmę. No i po prostu tak jakby powiedzieć, miałem je za darmo. A tak to nigdy mi się nic nigdy nie zdarzyło ukraść ze sklepu. Drugie pytanie. Kiedy Outlast dwa? Postaram się zrobić to w tym roku, pod koniec roku lub na początku przyszłego roku. Tak postaram się to zrobić. E, trzecie pytanie. E, czy czułeś kiedykolwiek podczas zasypiania, że spadasz z wysokości, po czym się budzisz? Nieraz tak było. No ale też z tego, co... Raczej każdy chyba to co jakiś czas ma. Mam nadzieję, że nie słychać tych aut, które jeżdżą. Eee, czwarte pytanie. Wolisz mieszkać w mieście czy na wsi? Od urodzenia mieszkam w mieście i na zawsze wolę mieszkać w mieście niż na wsi. Tylko miasto. Eee, kolejne. Eee, kurde, tak to napisałem, że... Dobra, to to, to jest ok. Czy potrafiłbyś wybaczyć komuś coś po latach, żeby ponownie powrócić do przyjaźni? Zależy komu. Tak mogę powiedzieć. <clears throat> Szóste pytanie. Czy lubisz wcześnie wstawać? Nienawidzę. Siódme pytanie. Czy na twoim kanale pojawią się karty przeciwko ludzkości? Nie wiem, czy wiecie, czy może ktoś z was nie wie. Kilku youtuberów takie coś nagrało, między innymi Karolek, między innymi też T-Volt. E, jak ktoś nie wie, co to jest, to, mogą, to możecie sobie po prostu, e, zobaczyć, co, e, co to takiego w ogóle jest, ale chciałbym coś, coś takiego nagrać, nie wiem, czy z trzema osobami, czy z czterema, ale jak najbardziej coś takiego chciałbym, żeby u mnie na kanale się pojawiło. Ale nie będę obiecywał, nie będę mówił kiedy, nie będę obiecywał, po prostu chciałbym, żeby coś takiego u mnie się pojawiło. Ósme pytanie. Najgłupszy sen w życiu.
Najgłupszy sen w życiu. Nie wiem. Musiałbym pomyśleć. To się zapomina. Dobra, nie będę myślał na teraz. <laughs> Dziewiąte pytanie. Czy kiedykolwiek ktoś cię oszukał? No pewnie, że tak. Myślę, że nie ma takiego człowieka na świecie, który by nie został oszukany przez kogoś. Także jak najbardziej tak. Dziesiąte pytanie. Jeszcze dzwonek z kościoła. Tu słychać. Mam nadzieję, że tego na odcinku nie słychać. Dziesiąte pytanie. Najgorszy moment w twoim życiu. Najgorszy moment w moim życiu? Nie, może strata kogoś. Nie będę już się zagłębiał, ale myślę, że strata kogoś. Pewnej osoby. E, jedenaste pytanie. Czy byłeś świadkiem potrącenia pieszego? Tak, byłem świadkiem. Nieprzyjemny widok kilka lat temu. No coś, no co no, zdarzyło się. Niestety. Oczywiście nie chodzi tu o mnie, żeby nie było. Czy byłeś świadkiem? No to świadkiem nie. No niestety byłem świadkiem. Dwunaste pytanie. Czy masz tematy, których wolałbyś nie poruszać z nikim, nawet z twoimi najbliższymi przyjaciółmi? No tu powiem tak. Jeżeli chodzi o tych przyjaciół, to myślę, że nie wiem, czy są jakieś tematy, których chciałbym nie poruszać z kimś. Myślę, że lepiej czasami warto wyrzucić to z siebie, no i po prostu powiedzieć, jak sytuacja wygląda i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi. Także myślę, no, czy są takie tematy? Myślę, że jednak nie. Myślę, że jednak każdy temat z, z przyjaciółmi można poruszyć. No i słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawiacie łapki w górę, zostawiacie komentarze, nie zapomnijcie oczywiście napisać pytań do kolejnego odcinka Q and A, czy to, wiadomo, większość pytań na moim messengerze się pojawia, czy to w komentarzu pod odcinkiem filmu, jest to obojętne. Zasubskrybujcie kanał, kto jest nowy, kto jeszcze nie subskrybuje. Lecimy po dwieście subów teraz. Dalej. <laughs> Ale myślę, mam nadzieję, że niedługo się wbije te dwieście. Zostawcie też dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinku, który się na moim kanale pojawi. No i do następnego. No i cześć.